Witajcie moje kochane na kolejnych rozkminkach z lasu. Moja dziewczyna nieustraszona, panna Mila ze mną, nasłuchuje, czy wszystko w porządku, czy się żadne niebezpieczeństwo nie zbliża. A ja dzisiaj, słuchajcie, z takim tematem, który my, dziewczynki, często mamy i w niego wierzymy i jesteśmy wręcz wychowywane na tym, bajki, komedie romantyczne, a mianowicie miłość ci wszystko wybaczy, bo ja go tak kocham, bo ja go uratuję, bo ja go uzdrowię, ja go uleczę, on się zmieni z miłości do mnie. I nie byłoby w tym nic może złego, no bo miłość oczywiście jest piękna, miłość absolutnie ma zdolność, możliwość leczenia. Moja Mila najlepszym z tego dowodem, że miłość ją uratowała, miłość ją uleczyła. To był przerażony pies, który się bał własnego cienia. No ale jednak to przekonanie bardzo często prowadzi nas do destrukcji, ponieważ my tłumaczymy miłością każdą krzywdę, każdą przemoc, każde toksyczne zachowanie i usprawiedliwiamy, tłumaczymy, nie patrząc, co nam to robi. I pierwszą rzeczą, do której bardzo, bardzo Was zachęcam, to jest odpowiedzenie sobie na pytanie, czy ta miłość mnie buduje, czy mnie krzywdzi, czy mnie rani. Czy ta relacja, bo to nawet nie dotyczy tylko relacji z mężczyzną, ale czy ta relacja mnie uskrzydla, mnie sprawia, że wzrastam, czy też raczej powoduje, że czuję się coraz gorzej, że coraz mniej wierzę w siebie, coraz mniej czuję się wartościową osobą, coraz mniej siebie szanuję. Bo to jest taki pierwszy, najważniejszy wyznacznik tego, czy rzeczywiście to jest miłość, czy raczej ma to symptomy uzależnienia, współuzależnienia, uwikłania w toksyczną relację, bo my to bardzo często mylimy. I właśnie to przekonanie, że ta miłość ci wszystko wybaczy, czyli ja z miłości to wybaczę i my i kochamy przecież mimo czegoś. Tak? Czyli to jest kolejny argument, kiedy dziewczyny, z którymi pracuję, są w relacji toksycznej, takiej, która je niszczy, jest przemoc, czy to fizyczna, czy to psychiczna, czy finansowa.
Ale przecież kocha się mimo czegoś, czyli taki przekaz, ja mam wszystko wybaczyć, ja mam pozwolić się upodlić, skrzywdzić, no bo to jest miłość. I niestety te przekazy z filmów, które mamy często, czy z książek, również nas w tym utrzymują, czyli on popełnia błędy, zdradza, pije, bije, no ale potem nagle się otrzeźwia, zaczyna walczyć o tę relację, o tę miłość. I oczywiście ja nie wykluczam, że czasem tak się może zdarzyć w życiu też. Natomiast wiecie, to tak samo jak wygrana w totolotka też się komuś zdarza. Ale tak naprawdę nie wiem, czy ja nie znam osoby, która <laughs> wygrała w totolotka, może one gdzieś tam są, ale tak naprawdę nikt ich nie zna, nikt ich nie widział. Więc chodzi o to, kochane, żebyście były trzeźwe i żebyście miłością nie usprawiedliwiały czegoś, co miłością nie jest. I tu dochodzimy do takiej ważnej rzeczy, której nam najczęściej nikt nie powiedział, bo nasze matki też tego nie wiedziały i też pozwalały sobie na różne niefajne rzeczy. A mianowicie, że nie ma miłości bez szacunku. Zajęło mi to ileś lat samej dojście do tego i uznanie tego, bo wcześniej sobie myślałam, nie, no przecież no ta prawdziwa miłość to jest taka wielka, jaki szacunek, o co chodzi w ogóle? A dziś wiem, że tak naprawdę nie ma miłości bez szacunku. No bo jeżeli ktoś ci mówi, że cię kocha, po czym nie dotrzymuje słowa, wyśmiewa cię, <clears throat> krytykuje, nie docenia, wbija szpilę, zdradza i tak dalej, tak? Popycha, manipuluje, to czy odpowiedz sobie sama, czy to jest miłość? Dziś uważam, że w miłość wpisany jest szacunek, bliskość, wsparcie, spokój. Problem polega na tym, że my dziewczynki z domów często DDA, DDD, a właściwie chyba większość taka była, czyli z jakichś domów dysfunkcyjnych, nauczyłyśmy się, że właśnie miłość to jest wytrzymywanie. Ja go tak kocham, no ja wytrzymam, ja wytrzymam, ja dam radę. Tak? Czyli dzielna dziewczynka nauczyła się, że miłość to znoszenie krytyki, bicia, picia, znikania, nieobecności, przemocy, tak? I my dalej dzisiaj, idąc tym tropem, ciągle jeszcze gdzieś na głębokim poziomie w to wierzymy. Bo przecież jest tak cudownie, jak jesteśmy razem, to motyle w brzuchu, ja się czuję tak wspaniale, on mi mówi takie miłe rzeczy, zwłaszcza na początku. Ja wierzę, że on mnie kocha. Ja wierzę, że on mnie kocha.
Czyli zobaczcie, wierzę, że mnie kocha, ale w ogóle nie patrzę na to, co on robi naprawdę. Czy on jest przy mnie, jak mi jest źle? Czy on przyjmuje, jak mu mówię, że jest mi z czymś, coś mi sprawia przykrość, to, co on robi. Czy on próbuje zmienić swoje zachowanie, czy on mnie wspiera. Oczywiście w drugą stronę to też ma działać, tak? Czyli ja też mam wspierać, ja też mam być przy kimś, jeżeli w momencie, kiedy on tego potrzebuje. Oczywiście, że to jest dwustronne, tylko no właśnie, czy to jest tak, że ty dajesz, zabiegasz, wspierasz, gotujesz, pierzesz, zastanawiasz się, co on myśli, z czym mu źle, ale w drugą stronę tego w ogóle nie ma? Czy godzisz się na tę huśtawkę, że raz jest cudownie, za chwilę znika, albo jest agresywny, albo znowu chleje, albo cię zdradza, a potem wraca i znowu jest cudownie. To jest typowe, ta huśtawka dla DDD. Czyli każda rodzina dysfunkcyjna najczęściej tak funkcjonuje, że jest chwilkę dobrze, a potem źle, źle, źle. I czego się uczymy? Wytrzymywać i czekać. Czekamy, on się zmieni, będzie lepiej, zdarzy się cud i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest życie w iluzji dziecka. Zobaczcie, to jest w ogóle niesamowite, że to wszystko, o czym tutaj mówię, my bierzemy jako za miłość, a to w ogóle nie jest miłością. To jest współuzależnieniem, współzależnością. Jesteśmy uwikłane w czekanie, w wytrzymywanie, w czekanie na ochłap. To jest ta żebraczka, nie? W nas, która czeka. No powiedział mi miesiąc temu miłe słowo i przeprosił, no to teraz już będzie lepiej. A potem przez 3 miesiące jest znowu fatalnie, tak? Czyli zobacz, w czym jesteś. Naprawdę. Miłość to spokój, poczucie bezpieczeństwa, poczucie, że jestem dla kogoś ważna i on będzie przy mnie, jak będę tego potrzebować. Oczywiście to nie znaczy, że mam być zachciewną dziewczynką, która roszczeniową, która wymaga, że facet ma być na każde zawołanie. Dobrze wiecie, że ja nie o tym mówię, tylko mówię o naprawdę życiowych sytuacjach, kiedy kogoś potrzebujemy. I może się oczywiście zdarzyć, że ktoś nie może, ale wiecie, jeżeli zdarza się to notorycznie i więcej go nie ma niż jest, wiem, że prawda boli. Prawda na początku mega boli. Zrzucenie okularów iluzji bardzo boli, bo okazuje się, że ja daję, ja jestem, ja trwam, ja oferuję wsparcie, bliskość, ale nie dostaję tego. Tak to boli. Boli zobaczenie, że jestem żebraczką, która Jest jak narkoman na głodzie, dostanie jakąś małą dawkę, uczepi się jej i długo wytrzymuje, ale potem znowu coraz bardziej jest na głodzie, głodzie, coraz bardziej i coraz godzi się na większy ochłap i ciągle czeka. Czyli zobaczcie, ta taka współzależność to jest bardziej takie uczucie właśnie bycia na głodzie. Ja umrę bez niego, ja nie wytrzymam. Ja po prostu nie mogę bez niego odejść, bo umrę. On mi tam od czasu do czasu jakiś ochłap rzucił, bo jakby nie rzucił, no to byśmy pewnie nie wytrzymały tego. I znowu potem się tym karmię, albo karmię się tym, jak było na początku. On na początku był taki cudowny. Ja chcę, żeby to wróciło, tak? I potrafimy się latami karmić tym, żeby wróciło to, co było na początku. Więc zobacz teraz, w czym ty jesteś. Czy masz to poczucie bezpieczeństwa? Czy możesz ufać? Czy się możesz czuć bezpiecznie przy tym człowieku? To są wyznaczniki miłości, a nie wielkie emocje, wielkie dramaty, miłość, tak? Czyli te komedie romantyczne. Tutaj jestem szczęśliwa, tu zaraz płaczę, tu za chwilę znowu mam chwilę szczęścia i za chwilę znowu płaczę i rozpaczam. Dlaczego tak nie może być ciągle? I wracając do początku naszego spotkania, jest dlatego, że nie ma szacunku. Jeżeli jest szacunek dla drugiego człowieka, to myślimy o jego potrzebach, myślimy o tym, czy go nie krzywdzimy. Ja nie mówię, żeby być ratowniczką, ale żeby trzeźwo popatrzeć, że ten ktoś jest ważny, szanuje, zależy mi i pokazuje to moimi wyborami, moimi czynami. I tu dochodzi też taka naiwność jeszcze, że no zobacz, jeżeli ktoś cię nie szanuje, to odpowiedz sobie teraz w sercu, czy naprawdę wierzysz w to, że taka osoba, jak ty się tak bardzo postarasz, jak zrobisz wszystko, czy naprawdę wierzysz, że ta osoba cię zacznie szanować? Czy naprawdę wierzysz, że kogoś można zmusić do miłości, nakłonić do miłości swoim staraniem? Naprawdę w to wierzysz? Tak jak mówię, opadanie łusek z powiek boli. Ale bez tego nie pójdziesz dalej, bez tego będziesz się mamić, że to z miłości, że twoja miłość go uleczy, twoja miłość go zmieni, nie tylko zresztą jego, czasami stosujemy to wobec własnych matek, że ona się zmieni, jak zobaczy, jak ja dbam o nią.
Otrzeźwiej, kochana. Możesz kochać daną osobę, ale możesz zdecydować, że nie będziesz z oprawcą, że nie będziesz z człowiekiem, który cię krzywdzi. Kochaj go sobie dalej. Twoja sprawa. Ale nie musisz z nim być. Nie musisz mu matkować, ratować, opiekować się w nadziei, że on to doceni. Nie doceni. Po prostu taki już jest. Z tym cię dzisiaj zostawiam. I jeszcze z tym, żebyś popatrzyła, jakie dziury w tobie i rany niezaleczone powodują, że ciągle się na to łapiesz. Ciągle cię ta druga osoba na to bierze, że się zmieni, że ci coś obieca, rzuci ci jakiś ochłap ze śmietnika. A ty w to wierzysz, bo nie czujesz, że jesteś wystarczająco dobra na zdrową, piękną miłość, na zdrową relację. Masz taki wzorzec miłości i uwierzyłaś, że tak ma być, że na to właśnie zasługujesz. Ale to można zmienić. Nie musisz tak żyć. Nie musisz w to wierzyć. Możesz wybrać coś innego. Zapraszam.